Cześć, witamy Was na naszym kanale Speed Serwis. W dzisiejszym odcinku przygotowaliśmy osiem podpunktów, co najczęściej wychodzi podczas naprawy samochodu powypadkowego, a czego właściciel nie przewiduje w budżecie naprawy. Film będzie oparty na naszych doświadczeniach warsztatowych. Kiedyś prowadziliśmy naprawy blacharskie. Dzisiaj bardzo dużo składamy samochodów sprowadzonych z U S A i z Niemiec. Pewnie każdy z Was chciałby sobie kupić samochód, który jest jak najmłodszy rocznikowo, a kosztował będzie jak najtaniej. Taką ciekawą alternatywą jest zakup uszkodzonego samochodu i naprawa w własnym zakresie. Bardzo teraz popularne są, jest import samochodów z U S A lub z Niemiec. My przy tych autach od jakiegoś czasu pracujemy, więc podzielimy się w tych podpunktach z naszymi spostrzeżeniami, bo każdy z Was, oglądając najczęściej takie auto tylko na zdjęciach, szacuje sobie jakiś koszt naprawy i wtedy oblicza wszystkie koszty transportu, naprawy i ma tam jakiś przedział cenowy, ile może zaoszczędzić na takiej naprawie samochodu. Pierwszy podpunkt, który zaznaczyłem, ludzie liczą tylko duże, widoczne elementy, które są uszkodzone, a w wielu przypadkach te niewidoczne i często małe elementy potrafią kosztować dużo. Tutaj takim dobrym przykładem jest przykład, widzicie zdjęcie samochodu na aukcji. Widać, że jest rozwalony zderzak, uszkodzone drzwi, uszkodzona chłodnica i te elementy już sobie liczycie, ile to może kosztować. A tutaj tak, uszkadzając chłodnicę może być uszkodzony przewód, który do niej idzie. Zderzak możemy kupić jako tylko skorupę. Często ludzie kupują sam, samą skorupę zderzaka, a takie detale jak kratki, jak obudowy lamp, jak halogeny potrafią w bardzo wielu przypadkach zrobić dużo większą cenę, nawet niż ten duży element typu maska. I tutaj jest taki pierwszy podpunkt, który często ludzie tego nie liczą. Kolejny podpunkt, który też w naszym przypadku z doświadczenia naszego bardzo dużo ludzi nie bierze tego pod uwagę. Felgi i opony, pomimo młodego rocznika samochodu i małego przebiegu, bardzo często wrzucając na wyważarkę, te auta są często podczas wypadku przeciągane po asfalcie, podczas załadunku są łapane widlakami, przestawiane i opona, która jest uszkodzona, bardzo często na wyważarce podskakuje, te druty są uszkodzone i komplet takich opon też to nie jest koszt około pięćset złotych, tylko bardzo często zamyka się w około dwóch tysiącach do takiego standardowego samochodu. Już nie mówię o jakichś suwach, o jakichś autach z bardzo nietypowymi oponami, bo ten koszt jest jeszcze większy. Natomiast też nie wiemy, felga jest obrysowana, autko mogło dostać, oprzeć się o krawężnik i bardzo często felgi też są uszkodzone typu krzywe, uszkodzenia osiowe felgi. W wielu przypadkach nie da się takiej felgi naprawić lub się nie opłaca, więc też trzeba liczyć sobie komplet felg, co też nie jest małym wydatkiem. Kolejny podpunkt. Przy uszkodzeniu w koło bardzo często uszkodzeniu ulega przekładnia kierownicza. Mamy na aukcji samochód, który ma wyrwane zawieszenie i liczymy sobie zwrotnica, amortyzator, sprężyna, wahacz, półośka i wymieniamy te elementy, po czym odpalamy samochód, składamy, nagle mamy problemy z wspomagami kierownicy, stuki, yy, często elektryczne przekładnie nie działają, czyli element, który docelowo też go nie widzimy, a jest też zamontowany bezpośrednio do koła, do koła, do zwrotnicy, też ulega uszkodzeniu. Koszt takich przekładni waha się od dwóch tysięcy do ponad dziesięciu tysięcy, więc tutaj też jest niemały wydatek i też warto moim zdaniem umieścić go w naszej kalkulacji przed zakupem samochodu. Czwarty podpunkt, który też często przy składaniu tych aut wychodzi, to jest przy uszkodzeniu, przy wyrwaniu półosi często ulega uszkodzeniu skrzynia biegów, czyli autko też dostało w koło, mamy urwane zawieszenie, składamy samochód, wkładamy półoś, nagle albo wycieki ze skrzyni, albo jakieś szumy skrzyni. Po prostu przy uderzeniu w koło półośka, która dostaje i skrzynia dostaje uderzenie przez tą półośkę, bardzo często, nie mówię, że to wyjdzie od razu, ale po kilku kilometrach, po kilku tysiącach kilometrów może zacząć ze skrzyni wydobywać się albo olej, albo jakieś niepokojące odgłosy. Najczęściej kupujecie teraz skrzynie automatyczne, a naprawa takiej skrzyni automatycznej zaczyna się zazwyczaj od pięciu tysięcy do nawet około dwudziestu pięciu do trzydziestu tysięcy. Więc tutaj też szukając takich aut, też musicie z tyłu głowy mieć takie myśl, że taka skrzynia może być uszkodzona. Piąty podpunkt to jest, jeżeli w samochodzie jest pęknięta łapa silnika lub skrzyni biegów, musicie na takie autka też uważać, bo często podczas wypadku może się zerwać guma, może ten silnik faktycznie wypaść z tych elementów mocujących, ale bardzo często elementy, które łączą karoserię z silnikiem lub skrzynią, podczas uszkodzenia, wyrwania, nie tylko one usz- ulegają uszkodzeniu, ale również łapa, która jest przyspawana bezpośrednio do bloku czy do skrzyni, może spowodować pęknięcie takiego elementu jak silnik czy skrzynia biegów, a sami wiecie, ile silnik czy skrzynia biegów potrafi kosztować, więc też warto na to zwrócić uwagę. Szósty podpunkt. Po złożeniu auta i teście drogowym często okazuje się, że łożyska kół i hamulce są do wymiany. Dlaczego auta po takich uszkodzeniach, zanim firma ubezpieczeniowa oceni straty, zanim auto trafi na aukcję, zanim auto przypłynie, czy przyjedzie do nas, zanim yy, zdobędziecie części, zanim się to naprawi, wylakieruje, poskłada, mija często kilka miesięcy lub nawet rok. I tutaj po złożeniu takich elementów podczas jazdy, z naszego doświadczenia, bardzo często zaczynają odzywać się łożyska, które stały w jednym miejscu i korodowały. Tarcze, klocki, pomimo tego, że auta nieraz mają przejechane kilka tysięcy kilometrów od nowości, nadają się do wyrzucenia, ponieważ warstwa korozji, która wytworzyła się przez ten okres naprawy, no już nie, nie dotrze się samoczynnie i trzeba albo przetoczyć takie tarcze, klocki wymienić na nowe lub po prostu założyć nowy komplet klocków i tarcz. I też to nie jest mały wydatek, więc też warto y, takie wydatki w swoim budżecie zakupowym gdzieś tam e, uwzględnić. Siódmy podpunkt to jest lakierowanie elementów samochodu lub kupno w kolor. Bardzo często widzimy uszkodzone, nie wiem, lewe przednie drzwi, prawe przednie drzwi, zderzak, maskę, tak? Czyli mamy cztery elementy, które wymagają lakierowania. Liczymy sobie w głowie około siedemset złotych za element. Liczymy siedem razy cztery, tyle ile nam wychodzi i wtedy kalkulujemy, może kupić element w kolor, będzie taniej, albo wymalować te cztery elementy. Natomiast bardzo często te rzeczy tak zwane w kolor kupne też posiadają jakieś skazy podczas demontażu, transportu, też je trzeba wymalować, a elementy, które wymalujemy, yy, myślimy sobie, że wymalujemy te cztery elementy i to wystarczy, bardzo często lakiernik Wam powie, że dodatkowo trzeba przecieniować drugie drzwi, przecieniować błotnik z jednej strony, z drugiej, tak żeby ten kolor był jak najbardziej jednolity i spójny na całym samochodzie. I też to są dodatkowe przykładowo trzy elementy, za które też musimy zapłacić. I z kwoty przykładowo trzy tysiące robi nam się kwota cztery tysiące za lakierowanie. Kolejny podpunkt to często inaczej, tutaj jeżeli na miejscu gdzieś będziecie kupować takie auto, macie jakąś tam możliwość odpalenia takiego samochodu, a tutaj często jeżeli kupujecie z aukcji, nie aukcji, nie każde, na, nie na każdej dekrze czy na każdym e, opisie uszkodzeń jest napisane, czy autko odpala, czy auto jeździ. Więc tutaj <clears throat> jeżeli elementy samochodu typu węże chłodnicy, jakieś wiązki, e, jakieś e, instalacje elektryczne czy inne elementy układu olejowego są uszkodzone, sprzedający nie ma możliwości odpalenia auta i wy tym bardziej nie macie możliwości odpalić i sprawdzić takiego samochodu, więc też nie wiecie, czy po złożeniu tego samochodu, po naprawieniu tych elementów uszkodzonych, to autko faktycznie będzie jeździło, czy nie okaże się, że komuś pękła miska podczas wypadku, a auto nie zgasił, tylko po prostu sobie chodziło bez tego oleju i czy ten silnik nie okaże się zatarty.
Więc tutaj też warto przy swojej kalkulacji, jeżeli jest takie podejrzenie, sprawdzić sobie cenę silnika, cenę skrzyni i zobaczyć, czy w najgorszym wypadku warto podejmować ryzyko kupna takiego samochodu. W tym materiale nie chcę Was zniechęcać do zakupu uszkodzonych samochodów. Sam często kupuję uszkodzone, nawet takiego biperka z uszkodzonym błotnikiem czy tam lampą. Naprawiłem sobie, autko mi wyszło taniej i do dzisiaj jeżdżę. Natomiast chcę Wam tylko po prostu uświadomić, że zakładając ten budżet, w wielu przypadkach klienci faktycznie zyskują i zaoszczędzają dużo pieniędzy w stosunku do zakupu auta już naprawionego czy bezwypadkowego. Natomiast też zdarzają się, zdarzają się przypadki, w których taka naprawa niestety wychodzi albo tyle, co byśmy kupili auto nieuszkodzone, lub nawet więcej. Tutaj niestety już podejmujemy takie ryzyko. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas. Zachęcam do subskrypcji i pozdrawiam.